Rzecz dzieje się na Dzikim Zachodzie. Przychodzi kowboj do salonu, siada, wypija setkę whisky i mówi: dam sto dolarów temu, kto rozśmieszy mi konia. No to poszli kowboje odważni próbować rozśmieszyć konia. No ale niestety żadnemu się nie udawało. Koń jak był smutny, tak był smutny. Nagle wstaje jeden gość od stolika, podchodzi, coś gada koniowi do ucha, no i koń zaczyna się rżyć. No śmieje się w niebogłos, no nie przestaje, no non stop. I tak cały czas. Po paru dniach przyjeżdża znowu ten sam kowboj do tego samego salonu. Siada, wypija setkę whisky i mówi: dam sto dolarów temu, kto zasmuci mi konia. No to kowboje wychodzą z knajpy, próbują go rozśmieszyć, no niestety, nic nie pomaga. Wstaje ten sam gościu od tego samego stolika, podchodzi do konia, coś mu pokazuje. Nagle koń pobladł, posmutniał, no nie ten sam koń. No i ten kowboj do tego kowboja: słuchaj, dam ci trze- trzecią stówkę tych dolarów, jak ty mnie powiesz, jak ty żeś tego konia rozśmieszył i zasmucił. No wiesz, żeby go rozśmieszyć, powiedziałem, że mam większego. Żeby go zasmucić, po prostu mu pokazałem. Jeżeli wam się podoba, łapki w górę. Dzięki, miłego dnia, do zobaczenia.